Uważam, że dla Nowej Dęby rozwiązaniem logicznym, sensownym są dwa przystanki kolejowe w Nowej Dębie i Dęba Rozalin, i te przystanki kolejowe byłyby obsługiwane rzecz jasna przez pociągi osobowe, które by się dwukrotnie w Nowej Dębie zatrzymywały, tak jak to zresztą kiedyś było, jak ta linia funkcjonowała przed zamknięciem. Natomiast wprowadzone zostaną szybkie połączenia kolejowe w relacji do Warszawy, ale też i w relacji do innych miast. Tutaj relacja do Warszawy jest taka hasłowa, sztandarowa, najistotniejsza rzecz jasna, ale będą też inne miasta i różne kategorie tych szybkich pociągów. I te pociągi powinny się zatrzymywać w Nowej Dębie na przystanku Nowa Dęba, tutaj w centrum, nie Dęba Rozalin, tylko w centrum, dlatego że jest to śródmieście, jest to to osiedle copowskie i jest to też najbliższe połączenie z zakładami przemysłowymi, z Dezametem, ale też i ze specjalną strefą ekonomiczną, z fabrykami, które tam są i które w przyszłości być może jeszcze powstaną. Także te szybkie pociągi powinny się zatrzymywać tutaj w Nowej Dębie. I teraz uczulałbym Państwa na podjęcie negocjacji z koleją i trzymanie ręki na pulsie w negocjacjach z polskimi liniami kolejowymi, aby ten przystanek kolejowy spełniał standardy zatrzymywania się szybkich pociągów. Tutaj jest między innymi długość peronów istotna, być może powiedzmy, że długość peronów to jest rzecz przesądzająca w przypadku Nowej Dęby. Dlatego, żeby się później nie okazało, że spółka PKP Intercity, owszem, zatrzymywałaby tutaj pociągi, składy długie, dalekobieżne, ale peron jest za krótki. Takie sytuacje, mimo że śmieszne, ale mogą mieć miejsce. Dlatego polecałbym negocjacje z polskimi liniami kolejowymi na temat standardu tego przystanku i jednocześnie negocjacje ze spółką PKP Intercity, która zarządza czterema rodzajami pociągów. I tutaj w przypadku Nowej Dęby na pewno nie ma szans na zatrzymywanie się pociągów Intercity i ekspresowych, natomiast jest szansa, i to jest szansa bardzo realna, na zatrzymywanie się pociągów pośpiesznych i pociągów TLK. I to już jest kwestia negocjacji państwa, władz miasta z tymi dwoma spółkami kolejowymi. Pan burmistrz wspomniał, że pan rozmawiał z koleją. Ja natomiast chcę przytoczyć, jeżeli pan rozmawiał później od spotkania z kolejarzami, podczas którego my uczestniczyliśmy, to proszę zaktualizować tą wiedzę, te dane.